Proszę mi powiedzieć, jakie jest docelowe przeznaczenie prac? Czy one to będą na sprzedaż, tak?
I na sprzedaż, i na rozdanie swoim osobom i tak dalej.
Czy... Rozumiem. Czyli trzeba by to neutralnie oprawić przede wszystkim. Nazywam się Grzegorz Degejda, prowadzę pracownię oprawy obrazów w Kielcach od 21 lat. Zajmowałem się konserwacją ram. Naturalną drogą rozwoju było to, że powstała pracownia ramiarska i kochałem ten zawód i do dziś go wykonuję. Mój zawód jest takim zawodem, który jest jakby gdzieś na końcu tego łańcuszka pokarmowego. Nie na darmo kiedyś na ramy nie mówiło się ramy, tylko kunsztowne zbytki. Teraz jest o wiele więcej klientów niż wtedy, kiedy zaczynałem. Przez lata wojny ten zawód gdzieś tam zaginął. Po wojnie ramiarstwem zajmowali się głównie szklarze. Nie było takich prawdziwych ramiarzy, tak? Teraz jakby to wszystko wraca, pojawia się coraz więcej pracowni. Popyt jest coraz większy na tego typu usługi, ponieważ coraz więcej osób chce ładnie mieszkać i mając dostęp do internetu, jeżdżąc po świecie, widzą coraz więcej ciekawych rozwiązań związanych właśnie z ramiarstwem. W związku z tym ten zawód rozwija się razem z wystrojem wnętrz. My zajmujemy się kompleksowo oprawą. Bardzo często namawiamy klientów do oprawy pamiątek. Coraz więcej osób sięga do tych szuflad, wyciąga stare fotografie, jakieś stare atrybuty związane z dzieciństwem i postanawiają to zamknąć w ramy. No oczywiście oprawiamy też obrazy, tak? To jest jakby podstawą naszej działalności, ale nie zamykamy się na różnego rodzaju nowoczesne formy oprawy. Ramiarstwo wymaga dużej precyzji, mówimy o milimetrach, tak? Też i materiały, które stosujemy, są bardzo istotne, bo inaczej oprawia się fotografię współczesną, inaczej dawną fotografię. Używamy szkieł muzealnych, używamy papierów bezkwasowych. No, trzeba mieć wiedzę na poziomie konserwatora zabytków wręcz w wielu przypadkach. Materiały do ram głównie pozyskujemy z hurtowni, które zajmują się sprowadzaniem ram z Włoch, z Hiszpanii, z Portugalii. W wielu przypadkach są to fabryki z bardzo długą tradycją, fabryki, które od niemalże 200 lat produkują ramy, często na tych samych walcach, a na tym nam bardzo zależy, dlatego że zdarza się, że przychodzi ktoś z obrazem z bardzo zniszczoną ramą i mówi, że chciałby tą ramę odrestaurować, bo bardzo ją lubi, jest w domu od tam 50 lat i okazuje się, że ta rama do dziś jest produkowana i jesteśmy w stanie mu ją wymienić. Znajdujemy się w naszej pracowni, tak naprawdę w królestwie Marcina i Kamila. Akurat w tej chwili na stole mamy pracę wybitnego kieleckiego artysty Marka Wawro. Ta praca, którą wykonujemy, ma to do siebie, że pozwala nam też obcować z wspaniałymi dziełami sztuki, zarówno współczesnych artystów, jak i dawnych.
Zajmując się oprawą obrazów, zaczynaliśmy nawiązywać kontakty z artystami i nagle powstał pomysł, zróbmy galerię, tak? I w ten sposób właśnie powstał sklep ze sztuką. Trochę przewrotna nazwa, chcieliśmy zrobić to trochę inaczej. Dodam, że my przede wszystkim specjalizujemy się w papierze, czyli w grafice, w fotografii, ponieważ jest to najbardziej wdzięczna technika do oprawy i można ją najładniej podać. Tak? My wybieramy tych artystów, z którymi nam się świetnie rozmawia, fajnie współpracuje i takich, którzy robią pozytywne rzeczy, takich, które ludzie chcą kupować, chcą otaczać się rzeczami, które mają na nich dobry wpływ. No chociażby graficzka, która współpracuje z nami już od samego początku, Aleksandra Makowska, bardzo znany grafik polski pochodzący z Kielc. Kiedy tworzyliśmy naszą kolejną jakby działalność, czyli Stowarzyszenie Przystań dla Sztuki, poprosiliśmy ją o zrobienie dla nas logo. Na co dzień w Przystani zajmujemy się grafiką warsztatową. Współpracujemy z osobami z niepełnosprawnością, współpracujemy z seniorami, ze Stowarzyszeniem Osób z Parkinsonem i w każdy weekend pracujemy z dziećmi. Przybliżamy jakby te najprostsze techniki graficzne, czyli suchomigłę, czy linoryt, czy drzeworyt. Zajmujemy się drukiem na tkaninach. To są wszystko proste techniki, które dają ogromną radość twórczą tym osobom. Pozapinane jest tutaj mnóstwo rzeczy, które zabierają czas, ale w sposób bardzo kreatywny i bardzo ciekawy, więc jakby dzięki temu zawsze chciałem robić takie rzeczy na starość, więc myślę, że to jest świetne rozwiązanie.